Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Brzęczyszczykiewicz i zapraszam na kolejny odcinek Teleexpressu Urwipołcie. Dzisiaj w skrócie. Aktualizacja Windowsa do wersji osiem kropka jeden, powstanie dwóch nowych konsoli Xbox One i PlayStation cztery oraz zastosowanie pierwszego sześćdziesięcioczterobitowego procesora do smartfona. Instalacja oraz korzystanie z systemu Windows osiem kropka jeden Preview była możliwa przez kilka miesięcy. Jej licencja trwa do stycznia dwa tysiące czternastego roku. Do początku dwa tysiące czternastego roku każdy korzystający z wersji Windowsa osiem kropka jeden Preview musi zaktualizować go do pełnej wersji. W Windowsie osiem kropka jeden zmieniono głównie sklep Windows, ale zmieniono również listę aplikacji oraz nawigację. Zmieniono oczywiście więcej rzeczy, ale nie będę tutaj wszystkich wymieniał, resztę można doczytać sobie na stronie Microsoftu. Oficjalna prezentacja konsoli odbyła się dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku, zaś w sklepach w trzynastu krajach na świecie pojawiła się dopiero dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Xbox One jest następcą konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Xbox One, PlayStation cztery i na przykład PlayStation Vita należą do ósmej generacji konsol. Xbox One wyposażony jest w ośmiordzeniowy procesor o taktowaniu jeden przecinek siedemdziesiąt pięć gigaherca. Procesor graficzny w tej konsoli posiada taktowanie osiemset pięćdziesiąt trzy megaherce. Pamięć RAM to osiem gigabajtów, a dysk twardy pięćset giga. Dziękuję Państwu za wysłuchanie mnie. Ja przekazałem już wszystkie informacje, które miałem przekazać. Teraz zastąpi mnie kolega i to on będzie przekazywał następne informacje.
Dzień dobry, nazywam się Franciszek Dolas i opowiem Państwu o nowym sześćdziesięcioczterobitowym procesorze do Androida oraz PlayStation cztery. PlayStation cztery jest ósmą generacją konsoli i zostanie wydany dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Konsola jest wyposażona w osiem gigabajtów pamięci RAM typu G D D R pięć, a gry są w niej wyświetlane w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt oraz siedemset dwadzieścia p. Konsola PlayStation cztery została również wyposażona w napęd Blu-ray. Teraz przejdźmy do sześćdziesięcioczterobitowego procesora dla Androida. Na konferencji zorganizowanej przez Intela ogłoszono, że ich procesory będą współpracować z Androidem, przez co stanie się on sześćdziesięcioczterobitowy. Wybuchła ona z powodu wykradnięcia przez szpiega firmy Intel technologii od A M D. Intel wprowadził ją w procesorach pod nazwą Intel Core i dziewięć. To już wszystkie wiadomości, które chcieliśmy Państwu przedstawić. Następne wydanie Teleexpressu Urwipołcie odbędzie się dziesiątego grudnia o godzinie siedemnastej. Żegnam.